Cześć, z tej strony Matixon, a dzisiaj opowiemy sobie o mrówkach i o pająku, który złapałem na działce. E, może najpierw o e, pająku, tak, ale na razie cięcie, muszę go wyjąć. Tak, a za pająkiem jest e, moja Manica rubida. To potem do niej przejdziemy, e, ale najpierw e, może jakieś zbliżenia na pająka. Tak, y, widzicie pająka? Niestety, ale z Kubik Stara, wpadajcie na jego kanał. Y, nie rozpoznaliśmy jak to, jaki to gatunek, więc możecie pisać, jak ktoś się zna. O, widzicie taki? Y, i pokażemy wam, jaką sieć zrobił. Tak. Okej. Ze mną jest Kubik Star na kamerze. Przywitaj się. Cześć. Ym, widzicie pająka? On jest ym, tutaj. O. I y, patrzcie, jaką sieć zrobił. Tam w ogóle mamy torf, szyszkę i jungle earth. Jeszcze trochę wermikulitu. No, taki ładny pajączek. No, więc idziemy do Maniki. No tak, i przepraszam za te hałasy, ale deszcz pada. Ym, tak, tutaj mają zatkane watą, bo jak widzicie, chyba ona liczy z jakieś, nie wiem, z dziesięć robotnic, tak? No i tak, jeszcze nie wpuszczamy je do gniazda. Probówka to ich pojnik. No, a na manikę i no będą zbliżenia. No tak, Manika to czerwone mrówki, jak wszyscy wiedzą. No i tak, ym, mają tam z kilka larw, ale królowa jest niesamowicie piękna, powiem wam. No i tak, przechodzimy do Camponotus i, i o, potem opowiem jeszcze o Messorach. Tak, u Camponotus się zmieniło, że y, doszły nowe jajeczka, tak. Y, ich jest tak z... ile, powiedz Kubikstar? Ym, dziesięć, siedemnaście? Tak, chyba siedemnaście. Może ich być y, cięcie, bo Kubikstar musiał mi powiedzieć. Ym, tak, ich jest dwadzieścia dwa. Mm, ym, jeszcze nowy plik jajeczek. Tak. O. I nowa poczwarka doszła, widzicie? O, ta tutaj. Ta pierwsza, widzicie? Na środku kamery teraz jest. Mm, tak, y, y, kolonia nie ma stagnacji. Jest wszystko dobrze.
I tak, idziemy do mesorów. No i tak, ym, jak widzicie, jest taki y, głupi kadr, to znaczy, y, to dlatego, że niżej statywu się nie da, dlatego tak, ale chyba wytrzymacie. Tak, u mesorów y, doszła bardzo fajna wieść, bo tam jest już pierwszy major. Wiecie, taka duża poczwarka, ym, to znaczy już segmenty mrówki widać. Za chwilę będą rozprostować to i zobaczycie y, w kolejnej aktualizacji, jak ten y, major wygląda. Tak, a więc y, to na tyle w tym odcinku. Pa!